Okej, 10 po 6 wybiło. Nie będziemy już przedłużać oczekiwania na kolejne osoby. Witam Was na kolejnym spotkaniu frontowni, siódmym już. Jakoś ten czas szybko mija pomiędzy tymi kolejnymi spotkaniami, trochę nam go też ucieka i w tym roku trochę chyba rzadziej robimy te spotkania, ale próbujemy nadganiać. Na dzisiaj przygotowaliśmy standardowo trzy prezentacje. Tematyka chyba mocno techniczna, nie ma na tym spotkaniu prezentacji poświęconej tematyce designu ani UX-a, są same techniczne tematy, także chyba trochę zmieniła się też publiczność. Także wszystkie nowe twarze, które są tutaj po raz pierwszy, serdecznie też witam, jak również tych, którzy już odwiedzali nas niejednokrotnie. W sumie parę ogłoszeń pewnie takich parafialnych. Toalety są po prawej stronie, tutaj obok tego automatu z jakimiś tam przekąskami. Jest męska i damska. Poruszamy się po budynku tylko i wyłącznie windą piętro 0 i 2. Jeżeli będziecie chcieli opuścić budynek, to musicie poszukać kogoś z naszych pracowników. <laughs> Niestety nie mamy dla nich dzisiaj żadnych wyróżników, żadnych kolorków. Także w razie czego, jeżeli ktoś będzie chciał opuścić, to proszę, nie wiem, podnosić ręce do góry, krzyczeć. Na pewno któryś z naszych pracowników was znajdzie i wypuści z biura. Niestety wszystkie drzwi są zablokowane na dostęp, więc nawet drzwi wejściowe nie można ich otworzyć tak o. Miałem tego nie mówić, ale w poprzednim spotkaniu się to zdarzyło. Ten czerwony przycisk, który jest przy drzwiach wejściowych, nie służy do otwierania drzwi. <laughs> Wbrew pozorom, tak, UX jest bardzo słaby, ale on nie służy do otwierania drzwi. <laughs> Nie wciskajcie go, bo to może się skończyć tym, że przyjedzie z wizytą straż pożarna i policja. Także <laughs> proszę uważać na to. Oczywiście zapraszam Was do korzystania w międzyczasie z piwa, przekąsek, czegokolwiek innego. Możecie też zażywać oddechu świeżego, świeżym powietrzem. Albo i nie świeżym powietrzem na tarasach. Tak, Grasiu. <laughs> No i to w sumie tyle chyba z takich ogłoszeń wstępnych parafialnych. Przywitajmy gromkimi oklaskami pierwszą prelegentkę. Będzie nią Katarzyna Darłak. Opowie nam o postCSS-ie.
Okej, jak mnie słychać? Jakby nie było słychać albo było za głośno, to mówcie. Nazywam się Kasia Darłak, pracuję w Veneducatio jako frontend developer i dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o PostCSS-ie, czyli nowym, czy tam prawie nowym narzędziu wspomagającym nas w pisaniu styli. Okej, to na początek. Ilu z Was na co dzień pracuje z CSS-ami? Okej, całkiem dobrze. Zatem wielu z Was na pewno mnie poprze, że gdybyśmy mieli sobie wyobrazić, że pracujemy tylko i wyłącznie z czystymi stylami, no to by była na pewno ciężka praca. CSS jest prymitywny, mało rozbudowany i w większych projektach, bardziej złożonych systemach utrzymanie takiego czegoś, takiego kodu byłoby praktycznie niewykonalne. Dlatego narzędzia pomocne w pisaniu styli, które rozszerzają nam funkcję CSS-a, to są... <laughs> Nie ten? Preprocesor. Nie wyłączyło się. Dobra, to poradzę sobie bez. Dobra, spoko. Mam tu jeszcze... Okej. Są preprocesory, które pomagają nam w utrzymaniu i zarządzaniu stylami, takie jak LESS, Sass czy Stylus. W skrócie na pewno każdy z Was wie, że preprocesory to jest taki program, który bierze dane jednego typu i konwertuje je w inne. Jest to bardzo kompleksowe narzędzie, wykorzystujące różne funkcjonalności, takie jak zmienne, operatory, funkcje, mixiny i wiele, wiele innych. I nasz tytułowy postCSS to jest tak naprawdę inne narzędzie, podobne bardzo do preprocesorów, inne narzędzie, które pomaga nam używać wydajniej i lepiej styli. Ok? Co to jest ten postCSS? Jest to ekosystem customowych pluginów i narzędzi, który na takiej samej zasadzie tak naprawdę jak preprocesory transformuje, przekształca jakąś rozszerzoną składnię i jakieś dodatkowe funkcjonalności do czystego, zgodnego z najnowszymi zasadami i kompatybilnego z przeglądarkami CSS-a.
I tak samo jak preprocesory przy użyciu takich narzędzi jak Gulp czy Grunt transformuje te style w procesie buildu. W ogóle miałam straszną tak dygresja, problem, jak pisałam tą prezentację z przetłumaczeniem niektórych słów na polski i po prostu nie będę tego <laughs> robić, więc jak czasem to dziwnie zabrzmi, to sorry. Okej, kilka razy powiedziałam, że postCSS robi coś bardzo podobnie do preprocesorów, więc jakie są tak naprawdę różnice między nimi? Po pierwsze i moim zdaniem najważniejsze jest to modułowość. Używanie Sassa czy Lessa to jest używanie takiego kombajnu. On ma wiele opcji, ale po prostu załączamy ten program i musimy z niego korzystać. Tutaj mamy wiele małych modułów, które możemy sobie dowolnie używać bądź też nie. Jakie to są, jakie mamy z tego... Co mamy? Dziękuję. Korzyści. <laughs> Nie mamy żadnego dodatkowego kodu tak na wszelki wypadek. Bardzo łatwo nam taki plugin zainstalować, załączyć i od razu możemy sobie jego używać. No i przede wszystkim lepiej się sprawdza, jeżeli mamy jakieś potrzeby takie niestandardowe i w momentach, kiedy preprocesory nas zawodzą, jakiejś funkcjonalności nie ma, tutaj możemy bardziej te nasze funkcjonalności dopasować do projektu. Po drugie, szeroki zakres funkcjonalności. W tym momencie istnieje już ponad 100 pluginów pisanych przez społeczność. I tak naprawdę każdy z nas może zbudować swój własny plugin, jeżeli nie znajdzie takiego, który spełnia jego wymagania. Dlaczego? Dlatego, że postCSS jest zbudowany na Node. Dlatego mamy udostępnione API, możemy bardzo prosto, są różne tutoriale, napisać swój własny plugin, który będzie nam robił to dokładnie, co chcemy. Okej, to chyba tyle, co chciałam tu powiedzieć. Tu mam małe porównanie szybkości. No różnica jest, mam wrażenie, dosyć duża. Może to nie jest tutaj w tym aż tak istotne. Różnica wynika głównie z tego, że postCSS to jest po prostu JavaScript. Dobra. Po tym krótkim wprowadzeniu mam nadzieję, że mniej więcej załapaliście ideę tego, o co chodzi w PostCSS-ie i może wpada Wam kilka już teraz przemyśleń do głowy Takich jak to, że czy postCSS może być zastępstwem zupełnym dla preprocesorów. Tak i nie. Tak naprawdę nadal można używać swojego ukochanego preprocesora, do którego składnie jesteśmy przyzwyczajeni jak najbardziej. Możemy do tego procesu po prostu dodać PostCSS-a i pokryć te funkcjonalności, których preprocesor nam nie udostępnia. Możemy też używać tylko oczywiście PostCSS-a, w sensie on może być zastępstwem, ale nie musi. Jeżeli będziemy używać tylko PostCSS-a, no to na pewno odchudzimy nasz program, dlatego że raz, że te pluginy są dużo mniejsze niż preprocesory, a dwa, że nie musimy, tak jak już kilkakrotnie to podkreśliłam, nie musimy używać wszystkich opcji, możemy wybrać sobie tylko na przykład plugin zajmujący się zmiennymi, bo tylko tego tak naprawdę używamy. Mamy załączony cały preprocesor, a używamy z niego tylko jakąś malutki wycinek. Też jeżeli ktoś jest bardzo przywiązany do składni swojej sasowej na przykład, to istnieją pluginy, które tak naprawdę imitują działanie Sasa i zachowują jego całkowitą składnię, więc możemy używać PostCSS-a, tak jakbyśmy używali Sasa. Dowolność jest naprawdę duża. Po drugie, czy tego PostCSS-a jest trudno dodać do naszego procesu? Otóż nie. Każdy z nas tak naprawdę pisząc na pewno używa Gulpa, Grunta, Webpacka czy czegokolwiek innego i użycie jest równie proste jak użycie każdego innego preprocesora. Instalujemy. Tutaj jest na przykład przykład użycia z Gulpem. Instalujemy plugin Gulp PostCSS, załączamy, instalujemy inne pluginy, wywołujemy użycie z różnymi opcjami i na końcu załączamy w procesie tego buildu. I to jest wszystko. To jest tak naprawdę wszystko. To teraz pytanie do Was. Kto używa takiego czegoś jak autoprefixer? O, to nie wiem, czy wiecie, to autoprefixer to tak naprawdę jest plugin PostCSS-owy, który go wykorzystuje. A mogę się założyć, że te osoby, które nie podniosły ręki, też używają autoprefixera, tylko o tym nie wiedzą. Ja na przykład miałam takie olśnienie, jak zaczęłam sobie czytać o tym PostCSS-ie i tak dalej i trafiłam właśnie na to, o, autoprefixer, mówię, skądś to znam. Obejrzałam dokładnie seeda, z którego aktualnie korzystamy, a angularowego i faktycznie jest tam ten autoprefixer. Także bardzo wiele osób korzysta z autoprefixera, który jest dołączony obok preprocesora, obok Lessa, obok Sassa i tak naprawdę z tego o tym nie wiemy. Dobra, w tym momencie może jest dobry moment, żeby powiedzieć trochę o tym autoprefixerze, bo to jest tak naprawdę, mam wrażenie, jeden z najfajniejszych pluginów postCSS-owych i jak ktoś go nie używa, to jak najbardziej warto. Do czego jest to narzędzie? Sprawdza kompatybilność z przeglądarkami, dodaje wszystkie potrzebne prefiksy, po prostu. Nie musimy się martwić o to, czy dodać jakieś odpowiednie prefiksy, gdzie one są wspierane, w których właściwościach musimy ich jeszcze używać, a których nie. Ten plugin robi to za nas. No, działanie jest takie, jak mówię, po prostu nie musimy pisać w naszym arkuszu żadnych właściwości z prefiksami, po prostu po przekompilowaniu wszystkie są dodawane. Domyślnie autoprefixer usuwa także stare, już nieaktualne, ponieważ tak jak na pewno zauważyliście, coraz więcej przeglądarek nie potrzebuje w niektórych właściwościach już tych prefiksów i w momencie, kiedy musimy wspierać na przykład tylko dwie ostatnie wersje, to jak najbardziej nie musimy ich używać. Można to oczywiście tą opcję wyłączyć poprzez dodanie opcji remove na false i w tym momencie nie będzie usuwał i jeżeli mamy projekt, który nie ma żadnego legacy, wiemy, że jest wszystko ok, to warto tą opcję wyłączyć, ponieważ ona przyspiesza działanie całego modułu do jakieś 10-20% nawet. Ok, możemy sobie stworzyć za pomocą autoprefixera taki jakby cleaner i powiedzieć, że nie dodajemy żadnych nowych, tylko chcemy usunąć te stare już niepotrzebne. A prawdziwie fajna rzecz tutaj, jeżeli chodzi o konfigurację, to są opcje przeglądarek. Czyli tak naprawdę możemy sobie tutaj w bardzo różny sposób powiedzieć, co tak naprawdę chcemy wspierać. Czy chcemy wspierać tylko i wyłącznie dwie ostatnie wersje wszystkich przeglądarek, czy chcemy wspierać te przeglądarki, których używa więcej niż 5% użytkowników, czy skupiamy się tylko i wyłącznie na Firefoxie w wersji powyżej 20. Opcji jest naprawdę wiele, także tak naprawdę konfigurujemy coś takiego i potem już nie musimy się o niczym martwić, zastanawiać, co jest wspierane, co nie jest wspierane. Ten plugin robi to za nas.
Okej. Wiele osób uważa, że jeżeli mają już ten preprocesor i tak naprawdę to się bardzo często pojawiało w różnych wypowiedziach na forach, kiedy tak naprawdę poznawałam tego PostCSS-a, uważają, że nie jest im to potrzebne. I według mnie to jest zrozumiałe, ponieważ w wielu przypadkach jest to wystarczające, więc tak naprawdę po co mamy zmieniać jakieś nasze przyzwyczajenia, po co poznawać coś nowego. Ponieważ jest to wystarczające, ale nie zawsze. I tak naprawdę ja cały czas tutaj mówię o PostCSS-ie, ale tak naprawdę prawdziwą magią i esencją tego wszystkiego, tego jakby podejścia są te pluginy. Bo w tych pluginach kryje się prawdziwa magia, pluginy są od wszystkiego, pluginy są różne, różniste. I żeby Was przekonać czy zachęcić do spróbowania CSS-a, pokażę teraz kilka najfajniejszych pluginów i pokażę, jakie opcje one udostępniają. Po pierwsze, w sumie po drugie, po autoprefixerze, CSS Next. CSS Next jest to plugin, który udostępnia nam przyszłe opcje CSS-a. Ponieważ no teraz mamy CSS-a 3.4, nie będzie, to teraz jest jakiś podzielone na moduły i one są rozwijane, ale gdzieś tam cały czas są nam oznajmiane, nad czym oni pracują i co ma kiedyś być możliwe przy użyciu CSS-a. Tak jak teraz nawet porównamy sobie z tym, co było w poprzednich wersjach, no to dużo, dużo więcej rzeczy, które kiedyś nie byliśmy w stanie, teraz możemy przy pomocy czystego CSS-a zrobić. Tak jak już, znaczy nie powiedziałam, CSS Next też zawiera w sobie autoprefixer, więc jeżeli mamy załączony CSS Next, to autoprefixera już nie potrzebujemy. Po pierwsze mamy, niestety nie przetłumaczę tego na polski, to są takie zmienne. Deklarujemy je sobie w takim głównym jakby skopie i potem możemy używać. Może ta składnia nie wygląda jakoś mega, mega zachęcająco, ale jak pomyślimy sobie, że takie rzeczy mają być dostępne w czystym CSS-ie, no to już i możemy się do tego przyzwyczajać, to już naprawdę robi się fajnie. Po drugie, calc. O, i tutaj też widzimy, bo tutaj jakbyście zawsze u góry jest to, co piszemy sobie normalnie, a na dole to, co wypluwa, żebyście tak mieli jasność, jak to wygląda. CSS Next też nam zamienia od razu remy na piksele. O, to jest mega fajne. Custom Media Queries. Sposób na bardziej semantyczne użycie, czyli deklarujemy sobie taką regułę, nazywamy small viewport, tutaj sobie deklarujemy, co to ma być i potem używamy już tylko, odnosimy się do tego small viewport i jest to na pewno bardziej czytelniejsze, w sensie takim, że łatwo to można przeczytać, sobie nie trzeba się zagłębiać. Po drugie, przedziały w media queries.
Zamiast min i max width na przykład definiujemy szerokości w przedziałach. Również jest to, no to jest na pewno dużo bardziej przejrzyste takie, jak tylko się na to spojrzy. I możemy też zmerge'ować te dwie funkcje. Więc sobie jakąś customową media nazwać i użyć też w niej tych przedziałów. O, kolejna też fajna rzecz, czyli customowe selektory. Możemy sobie powiedzieć, że na przykład chcemy mieć taki selektor jak button i w nim się zawiera tag button, z nim się zawiera wszystko, co ma klasę button, jakieś jeszcze różne inne rzeczy i wtedy za każdym razem zamiast pisać wszystkie te rzeczy po kolei, używamy po prostu button, używamy enter na hovera, focus, czy co tam sobie tylko zamarzymy. Kolejne to initial value jakiejś właściwości. Ustawia to jej taką defaultową wartość. Nie jest to ta defaultowa dla przeglądarki. I tutaj pytanie, czy wiecie, jaka jest initial value dla displaya? To może tak, kto jest za blokiem? <laughs> A kto jest za inline'em? Inline. Ja się właśnie strasznie zdziwiłam, myślałam, że blok, ale inline. Okej. I także możemy to sobie w ten sposób ustawić. Jest też <clears throat> opisane, przepraszam, jako killer feature, chociaż ja tego do końca nie widzę, że można zrobić all initial. I w tym momencie on wypisze wszystkie właściwości. Dobra. Są też nowe pseudoklasy, takie jak AnyLink, która zawiera link i visited, czyli wszystkie linki, które zostały odwiedzone bądź też nieodwiedzone. Czy też pseudoklasa matches, która przyjmuje jako argument listę selektorów, no i po prostu to się wiąże, jakby rozwija do tego, że one są wymienione po przecinku. To są oczywiście nie wszystkie dostępne możliwości CSS Nexta. Jest też naprawdę bardzo dużo opcji z kolorami. Jakiś grey, jakieś najróżniejsze rzeczy. Ja szczerze mówiąc nie do końca jakby się w to wgłębiałam. No, także naprawdę i wiele, wiele innych. Także to jest w skrócie CSS Next. Jest też taki plugin jak Short, który do tego, żeby skrótowo zapisywać różne właściwości, na przykład size. Jeżeli podamy tylko jedno, jakby wartość size, to nam rozwinie do szerokości i wysokości.
Position też możemy sobie w jednej linijce powiedzieć. Gwiazdka tutaj oznacza, że ten element ma być pomijany. No a tak te trzy wartości to jest tak, jak normalnie zawsze dajemy w marginie czy paddingu, nie? Te cztery wartości, bądź dwie, bądź trzy, bądź jedną. Kolejne to kolor. Też jak w jednej linijce powiemy, to on to rozwinie, że pierwszy to jest kolor, drugi to jest kolor tła. I ostatnie, na przykład od fontów. Możemy razem powiedzieć, jakiej wielkości ma być font i jaki ma być line height. I dużo, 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 dużo więcej. Naprawdę, lista tych pluginów jest naprawdę rozbudowana. Są pluginy od wszystkiego. Na przykład PreCSS to jest to już, o czym mówiłam, czyli wszystko sasowe. Sorting sortuje kolejność właściwości w regułach. Asety, no to jest ogólnie do zarządzania asetami, do budowania ścieżek odpowiednich w zależności od środowiska, do pobierania wymiarów obrazków, naprawdę dużo opcji. Font Magician również od zarządzania fontami, generuje nam reguły, font face i tak dalej. Stylelint, wiadomo, do sprawdzania poprawności składni. O, Do I Use jest jeszcze mega spoko. Korzysta on ze strony Can I Use, czyli mówi nam, że to, czego używamy, nie będzie, gdzie nam nie zadziała, nie? Lost to jest też plugin na opinię, o którym często się natykałam. To jest kolejny system gridowy. Podobno bardzo fajny, intuicyjny. I CSS Nano to służy do minifikacji CSS-ów. No i jako wisienkę na torcie chciałam pokazać wszystkie najfajniejsze możliwości pluginów. I tak mamy taki plugin jak Polish Style Sheets. No i tu możemy się rozwinąć. Myślę, że motyla noga jest całkiem fajna. <laughs> Także jak ktoś chce, to może nawet stylować po polsku, tak? Tutaj <laughs> nie ma co, ale myślę, że drugi jest jeszcze lepszy. Nazywa się Trolling. I ustawiając Comic Sans wygeneruje nam taką regułę, że zmieni czcionkę na, wiadomo, jedyną najlepszą. Blur zamaże wszystko, hide odd, no wszystkie nieparzyste elementy listy będą niewidoczne, a hide cursor to już tak w ogóle nic nie będzie można zrobić. Są również German Style Sheets, wszystkie naprawdę języki, <laughs> także można się również pobawić.
Jeżeli zaczniecie go używać, to pokochacie go. Podsumowując, chciałam w tej prezentacji pokazać Wam, czym jest postCSS, pokazać Wam to podejście, ale absolutnie nie namawiam, żeby porzucić koniecznie preprocesory, bo postCSS jest nowy, jest sexy, jest najlepszy i używajmy teraz tylko niego. Nie, absolutnie nie. Uważam po prostu, że jako deweloperzy powinniśmy mieć wybór, powinniśmy być świadomi tego, z czego możemy skorzystać i mieć wybór i ten wybór, nasze wybory dopasowywać do tego, czego potrzebujemy. Bo jeżeli nasze potrzeby są na przykład wyjątkowe, to warto zwrócić się do PostCSS-a, zobaczyć, może coś samemu faktycznie napisać, a jeżeli tego wcale nie potrzebujemy, można używać jak najbardziej dalej preprocesorów. Chodzi o to, żeby dowiedzieć się, zobaczyć, jakie może być inne podejście. Także namawiam Was, żebyście zobaczyli, spróbowali sobie na przykład na początku w jakimś małym projekciku, bo wygląda to naprawdę obiecująco i używa się tego całkiem fajnie, tak jak i widać to zresztą po rekomendacjach userów, takie firmy używają. Okej, z mojej strony to wszystko. Oczywiście przemycamy, że zatrudniamy. <laughs> Jeżeli chcecie, to możecie ze mną potem porozmawiać, co i jak. Dziękuję. <laughs>
Czy macie jakieś pytania do Kasi? Czy temat wyczerpany i nie ma żadnych pytań?
Ładnie przygotowałam prezentację i wszyscy zrozumieli po prostu. <laughs>
Okej, no to w takim układzie jeszcze raz wielkie dzięki dla Kasi. I zapraszam Was na 10-minutową przerwę. Korzystajcie z dobytków i napojów.